W jakże innej roli Adam Małysz w tym sezonie niż przed rokiem. Przed rokiem przebijał się do światowej czołówki, wracał do niej. Ładny, ładny skok w granicach stu dwudziestu pięciu metrów. No, myślę, że Adam Małysz będzie teraz na pierwszym miejscu. Jussilainen, dwadzieścia sześć lat, z Jyväskylä, miasta położonego pomiędzy Kuopio i Lahti. To taki jeden z trzech centralnych ośrodków narciarstwa skokowego w Finlandii. No i jest Jussilainen w powietrzu. Daleko, daleko i chyba wygrał. No, wreszcie zadowolony Kojonkoski, ale Adam, no, <laughs> troszkę ten uśmiech był taki wymuszony, powiedziałbym. No kiedyś trzeba ustąpić.
Ruszył reprezentant Norwegii, dwudziestodwuletni zawodnik Bjoern Einar Romoeren w powietrzu. On czy Jokelsek? No chyba on, nie ma wątpliwości. Piękny skok. Bjoern Einar Romoeren wczoraj skakał doskonale, choć w kwalifikacjach był dopiero czwarty, ale wylądował bez...
Do warunków. Prędkość taka sobie Matti Hautamaeki, ale skok fantastyczny. Fantastycznie, potężne wybicie zademonstrował Matti Hautamaeki. To jest moim zdaniem najdłuższy skok. Tak.
Czy odniesie swoje trzecie zwycięstwo? Andreas Kuettel w serii pierwszej sto trzydzieści dwa metry wyprzedzał jedną i osiem dziesiątych punktów Thomasa Morgensterna, a zatem musiałby skoczyć nie, nie krócej niż pół metra od reprezentanta Austrii. No i chyba, chyba, te, chyba to osiągnął. No poczekamy, minimalne tu będą różnice. Odbiera już gratulacje szwajcarski trener Bernie Schädler. Thomas Morgenstern sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w serii drugiej, Andreas Kuettel o te właśnie pół metra krócej i to wystarczyło, aby zwyciężyć. Lubianym na całym świecie, no A Finowie tutaj pamiętają, że przecież w tym roku polską kadrę prowadzi oglądany teraz przez nas w gnieździe trenerskim Hannu Lepistö. Widzieliśmy dosyć mocny wiatr. Jak poradzi sobie w tych warunkach Adam Małysz? Może skoczyć spokojnie, ale trzymajmy kciuki, on zawsze walczy do końca. Adam Małysz w powietrzu. Dobra wysokość, walczy o odległość, no nie tak daleko jak w pierwszej serii. Jednak ten silny tylny wiatr w drugiej fazie rywalizacji nie pozwolił mu odlecieć zbyt daleko. No ale oczywiście.
Просто техника была, он был промежуточным лидером. Сейчас чуть лапку пополам не сломал, так отталкивался, так его разозлило, что приходится все делать заново. Отличный разгон у Хаппонена. И запредельная во всех смыслах попытка. Нет, сегодня все-таки все получается здорово. И после двух дней безобразия форменного, которое творила погода в
Norjalaista kärjessä, mutta nyt sitten vuoroon Janne Ahonen. Ja Jannehan oli reilut kymmenen pistettä edellä Bardalia ennen tätä viimeistä hyppyä ja sataankolmeenkymmeneen metriin ei tarvitse mennä, sata kaksikymmentäkolme metriä riittää ja tämä riittää Janne Ahoselle kilpailun voittoon. Kaksi kilpailua, kaksi voittoa Suomeen, sata kaksikymmentäkuusi metriä Janne Ahonen sinetöi komealla hypyllä tämä.
Takže Gregor je sedmý. Takanobu Okabe. Dva Japonci, asi by se nenašel nikdo, kdo by nepřál vítězství buď Okabemu nebo Kasajovi. Ještě na závěr kariéry, i když kdo ví, kdy přijde. By to pro oba bylo fantastické, kdyby se zadařilo. Pojďme na to, tohle bude skok, který rozhodne o tom, že Takanobu Okabe možná vyhraje, možná vyhraje, možná bude na stupních vítězů. sto dvacet tři metrů. Takanobu Okabe.
прыжках на лыжах с трамплина. И Симон Амманн. Симон Амманн, которому очень хочется сто очков. При том, насколько слабо выступил Грегор Шлиренцауэр. Лидер Кубка мира в воздухе. Атакует с самого первого метра полета. И выигрывает со значительным запасом, с огромным запасом.
Także bardzo liczą na niego trenerzy, liczą na niego kibice. Ville Larinto sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w pierwszej serii i teraz słabo. Mimo że jest zadowolony z tego skoku powyżej punktu konstrukcyjnego, ale to zbyt mało, by objąć.
Przewaga jego po pierwszej serii była tak ogromna. No i popatrzmy. Fruń Kamil po pierwsze w tym sezonie zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. Popatrzmy na skok Kamila. Tak skacze mistrz świata, tak nokautuje się rywali. Piękne, znakomite zwycięstwo Kamila Stocha. Pierwsze jego zwycięstwo w tym sezonie i po raz Stoch pięciokrotnie wygrywał już w tym sezonie. Czy to jest skok po trzynaste w karierze zwycięstwo? Pierwszy po pierwszej serii. jeden i jedna dziesiąta punktu przewagi nad Severinem Freundem. Kamil Stoch. No i teraz wielka zagadka i pytanie, jak będzie to wszystko ocenione. Minus jeden i sześć dziesiątych punktów w tej chwili dla Kamila. Wyświetlają się noty cztery dziewiętnaście, jeden dziewiętnaście i pół, sto dwadzieścia sześć.
Jetzt hat er grün.
Ja, jetzt gefällt mir das schon ein bisschen besser.
So, hundertsiebenundzwanzig Komma fünf Meter.
Der braucht aber einen Supersprung. Den hat er, Sprung ist gut, jetzt macht er lang.
Ja, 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 gehen wir, gehen wir, gehen wir runter.
Komm, komm, ja!
Super! Das war's!
Der ist ein Wahnsinn momentan.
Das war's!
Boah!
Das war's! Michael Hayböck ist nicht zum Wackeln zu bringen.
So stark.
Im Gegensatz zum Balken.
Ja, ich muss nur sagen.